Siemka wszystkim, jestem Królik, wideorecenzent portalu M M O R P G kropka net kropka p l, a to jest top dziesięć gier dla dziewczyn. Pragnę wspomnieć, że każdy ma swój gust, więc to zestawienie nie musi każdemu odpowiadać. Lista ta jest odpowiednia dla naszego gustu. Zapraszam. Miejsce dziesiąte. C dziewięć. Wielu z Was lubi gry z questami? W C dziewięć do wykonania mamy ogromną ilość zadań. W tej produkcji niewątpliwie jedną z najfajniejszych rzeczy jest to, że jest bardzo rozbudowany system P V P. W grze dostępne są walki, w których przegrany jest ten, który traci całość H P lub zostanie wypchnięty z planszy. Miejsce dziewiąte. Borderland Online. Wybieramy jeden wygląd z ośmiu, jeden atrybut z czterech i wybieramy wygląd. Gratulacje, teraz możemy dołączyć do świata fantasy gry Borderland Online. Spotkamy tam ciekawe questy i całkiem w porządku grindowanie. Miejsce ósme. Shaiya. Shaiya to gra free to play, za którą odpowiedzialni są ludzie ze studia Son of Entertainment. Gra dzieje się w Teos, czyli fantastycznej krainie wymyślonej na potrzeby gry, w której toczy się bitwa pomiędzy Sojuszem Światła i Unią Furii. Tworzymy postać i dołączamy do jednej ze stron konfliktu. Miejsce siódme. Dragon's Prophet. Dragon's Prophet to gra M M O R P G tajwańskiego studia Runewalker, mającego na koncie popularny u nas Runes of Magic. W tej produkcji wyekspimy naszą postać, jak i naszego kompana Smoka, których w tej produkcji jest od groma. Miejsce szóste. Four Story. Four Story to gra stworzona w dwa tysiące dziewiątym roku przez Zemi Interactive, a obecnie wydawana przez firmę, na której nazwę każdy koneser tego gatunku się krzywi, czyli Gameforge, która spolszczyła tę grę. U nas i u naszych sąsiadów gra jest popularna, lecz często jest porównywana do World of Warcraft i nazywana tandetną kopią. No i minęliśmy pierwszą część naszego zestawienia. Drugą zaczniemy z miejscem piątym, Nostale. Myślisz, że połączenie fabularnej gry M M O R P G z bajeczną grafiką trzy D jest możliwe? Oczywiście, że tak. W Nostale znajdziesz to i spędzisz wiele godzin prowadząc swoją postać przez ogromny świat, cały czas czerpiąc z tego niezliczoną ilość rozrywki i zabawy.
W grze spotkasz wielu innych graczy, którzy zawsze chętnie pomagają początkującym graczom w dążeniu do odkrycia wszelkich tajemnic świata. Każdy gracz zaczyna jako poszukiwacz przygód, a w czasie gry, gdy spełni warunek piętnastego poziomu doświadczenia, spotyka się z wyborem klasy naszej postaci. Może to być jedna z trzech potężnych profesji: wojownika, łucznika albo maga. Miejsce poza podium, czyli czwarte dla Miramagia. Miramagia to jeden z wielu M M O R P G, w które można grać jedynie przy wykorzystaniu przeglądarki internetowej, a co za tym idzie, jest to ciekawa opcja dla graczy ze słabym sprzętem komputerowym. Decydując się na tytułową produkcję, przeniesiemy się w bajkowy i kolorowy świat fantasy, gdzie możemy wcielić się w postać należącą do wybranej przez nas kasty magów, druidów, szamanów, magików oraz czarodziei. Brązowy medal i trzecie miejsce leci dla gry Elsword. Elsword to jedna z ciekawszych wschodzących gier internetowych. Mangowa grafika czy możliwość nagrywania swoich osiągnięć, tworzenia własnych postaci sprawia, że gra należy do bardziej rozbudowanych, zajmujących od początku do końca. Srebro i drugie miejsce dla Waklu. Waklu to gra M M O R P G wydana przez Ankama Games, bajeczne i wciągające w swojej cukierkowości. Gra dzieje się tysiąc lat po fabule grze Dofus. Złoto i najwyższy stopień podium oraz tytuł najlepszej gry dla dziewczyn leci do Dofusa. Przed chwilą przeze mnie wspomniana gra to M M O R P G, w którym walka odbywa się w systemie turowym. Do wyboru mamy dwanaście klas i około trzydzieści profesji. Spotkamy bardzo rozwinięte systemy gildii, petów, dwie nacje oraz masę instancji. Mam nadzieję, że już teraz, dziewczyny, będziecie wiedzieć, w co możecie grać. Dziękuję wam za obejrzenie. Jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Jeśli wam się nie podobało, to skomentujcie czemu. Jeśli chcecie więcej, to dajcie suba. Nie zapomnijcie także wejść na m m o r p g kropka net kropka p l.